Powiemy o pomocy dla powodzian, o jarmarku mikołajkowym i o budowie dróg, ale nasz grudniowy program rozpoczniemy od budżetu na 2025 rok.
Uchwała Rady Miejskiej w Więcborku z dnia 18 grudnia 2024 roku w sprawie uchwalenia budżetu gminy Więcbork na rok 2025. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem powyższej uchwały? Bardzo proszę o naciśnięcie odpowiedniego przycisku.
93,5 miliona złotych po stronie dochodów i 98 milionów po stronie wydatków to najważniejsze liczby przyszłorocznych finansów gminy Więcbork. W dziale dotyczącym inwestycji zapisano aż 14 zadań wartych 20 milionów złotych, a ponad połowa to kolejne inwestycje drogowe. Radni w dyskusji ograniczyli się tylko do pozytywnych opinii w kierunku burmistrza i skarbnik gminy i podjęli uchwałę jednogłośnie.
Dla czterech radnych obecnej kadencji będzie to pierwszy projekt budżetu, nad którym będą rozmawiać i podejmować decyzję dotyczącą jego uchwalenia. To również pierwszy projekt budżetu, którego założenia finansowe, w głównej mierze dochody, wynikają z nowej ustawy o dochodach jednostek samorządu terytorialnego uchwalonej 1 października 2024 roku. Projekt budżetu został przygotowany z należytą starannością, a stan finansów gminy można określić jako dobry. Wydatki inwestycyjne w przyszłym roku zaplanowane zostały w wysokości ponad 20 milionów złotych. To około 40 zadań do realizacji. Podobnie jak w poprzednich latach, priorytetem będą inwestycje drogowe, które w przyszłym roku stanowić będą ponad 53% wszystkich wydatków inwestycyjnych. Wysoka Rado, przedstawiony Państwu projekt budżetu na 2025 rok jest budżetem proinwestycyjnym. To kolejny rok, w którym planujemy rozwijać infrastrukturę drogową, społeczną, kulturalną i oświatową. Zmieniamy przestrzeń, ale również instytucje, aby były bardziej przyjazne, nowoczesne i odpowiadały na zapotrzebowanie zgłaszane przez naszych mieszkańców.
Myślę, że ten budżet, który przedłożył nam pan burmistrz na 2025 rok, to jest troska każdego radnego o swój okręg wyborczy, ale myślę, że przede wszystkim o dobro wszystkich tutaj mieszkańców naszej gminy. Myślę też, szanowni państwo, że może część mieszkańców nawet trochę Gani radnych i burmistrza za to, że nie zaciągają kredytów i nie realizują większych rzeczy, ale ja myślę, że nie sztuką jest zaciągnięcie kredytu, ale sztuką jest to, żeby prowadzić tak tą gospodarkę, żeby nikt następny, który przyjdzie po nas, nie będzie musiał spłacać tak wielu kredytów, o których mówił pan burmistrz. My od 2014 roku spłacamy ponad 2 miliony rocznie kredytu, który został zaciągnięty na obligacje.
Ja się bardzo cieszę, panie burmistrzu, z tego budżetu. Wiem, że jest ambitny budżet, ale chciałem zaśpiewać. 7 lat minęło, jak jeden dzień i w końcu coś się dzieje. Jestem bardzo szczęśliwy dzisiaj z tego powodu, że te ścieżki w końcu powstaną po takim długim, długim czasie.
Jeszcze umowa nie jest podpisana.
I jak najbardziej będę głosował za, ale to nie rozchodzi o Runowo, ale o wszystkie inwestycje. Jestem bardzo zadowolony i będę głosował za tym budżetem. Nie będę się dużo więcej wypowiadał, bo nie ma sensu, każdy dużo już mówił, ale 7 lat minęło jak jeden dzień. Dziękuję.
Uchwała Rady Miejskiej w Więcborku z dnia 18 grudnia 2024 roku w sprawie uchwalenia budżetu gminy Więcbork na rok 2025. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem powyższej uchwały? Bardzo proszę o naciśnięcie odpowiedniego przycisku. Dziękuję bardzo. Uchwała została podjęta jednogłośnie. Głosowało 15 radnych, za 15, przeciw 0, wstrzymujących się 0.
Wraz z kończącym się właśnie 2024 rokiem kończą się także prace związane z budową dróg, zarówno w mieście, jak i na terenach wiejskich. Chodzi o największy tegoroczny przetarg rozstrzygnięty w Urzędzie Miejskim na początku wakacji. Przed miesiącem pokazywaliśmy zakończenie prac na kilku ulicach osiedla Piastowskiego i w Runowie Krajeńskim. Teraz czas na kolejne.
Można powiedzieć, że rzeczywiście te inwestycje zostały zakończone, trwają już typowo prace kosmetyczne na kilku inwestycjach drogowych. Jest to ulica Biskupa Zebrzydowskiego, Potulickich, Zamkowa. Jest w tym pakiecie również dwie ulice na osiedlu Piastowskim, czyli Leszka Białego i Leszka Czarnego. Kolejną ulicą jest to ulica Rybacka w Więcborku oraz odcinek drogi w Nowym Dworze do Bloków.
Dobrze, panie burmistrzu, to zacznijmy może od tej rybackiej w kilku zdaniach, bo no tak sobie myślę, że ulica krótka, wąska, ale szalenie istotna dla układu komunikacyjnego Więcborka.
Tak, rzeczywiście jest to jedna ze starszych też ulic na terenie miasta Więcbork i Komunikacyjnie bardzo ważna, jest to jedna z głównych dróg, jeżeli chodzi o wyjazd między innymi też samochodów bojowych OSP, które są w systemie KSRG. Myślę, że remont tej ulicy przede wszystkim poprawi komunikacyjnie, ale również odwodnienie ulicy Rybackiej zostało wykonane i myślę, że to, co będzie najszybciej zauważalne również przez mieszkańców, użytkowników tej drogi, zostało przebudowany wyjazd na drogę wojewódzką, który do tej pory był pod bardzo dużym nachyleniem. W tej chwili to zostało wypłaszczone i ten wyjazd na ulicę Hallera jest zdecydowanie łatwiejszy.
Ile kosztowała?
Ta inwestycja to koszt około 1 miliona złotych.
Dobrze, kolejne ulice, panie burmistrzu. Może teraz właśnie tutaj Zebrzydowskiego, Potulickich, Zamkowa.
Tak, to również drogi, na które bardzo liczyliśmy, że uda się zrealizować w tym roku. Udało się pozyskać dofinansowanie. Ulica Potulickich jest to też, można powiedzieć, że jedna ze starszych ulic tam. Można powiedzieć, że częściowo ta ulica była wcześniej już utwardzana różnymi, przede wszystkim nawierzchniami betonowymi. Wcześniej wykonaliśmy budowę sieci kanalizacji sanitarnej, a teraz mogliśmy się już skupić na branży drogowej. Długość tych dróg w ramach właśnie ulicy Potulickiej, Zamkowej i Biskupa Zebrzydowskiego to prawie 700 metrów, gdzie zostały wybudowane zarówno ciągi piesze, jak również ciągi pieszojezdne oraz budowa sieci kanalizacji deszczowej, bo to był niezbędny element do tego, żeby sprawnie i bezpiecznie odprowadzić wodę z tego terenu.
I znowu zapytam o koszt tych dróg.
Ponad 2,5 miliona złotych.
Okej, no to dobrze. To teraz, panie burmistrzu, przenosimy się na osiedle Piastowskie, tam gdzie byliśmy przed miesiącem, ale inne ulice. Leszka Białego, Leszka Czarnego.
Tak, wydają się niedługie odcinki, ale dla mieszkańców, którzy użytkują te drogi, są to bardzo ważne odcinki dróg i rzeczywiście Leszka Białego i Leszka Czarnego zostały już wykonane. Koszt to około 873 tysięcy złotych. Zostały wykonane zjazdy, została wykonana nawierzchnia drogi pieszej, jak również ciąg jezdny. Wszystko w nawierzchni kostki betonowej.
Dobrze, i panie burmistrzu, nie zapominacie też, broń Boże, o terenach wiejskich. Przed miesiącem pokazywaliśmy drogę w Runowie. No, dobrze, w Runowie, a teraz czas na Nowy Dwór.
Tak, Staramy się pilnować tego, żeby inwestycje, które są realizowane na terenie całej gminy, były realizowane zarówno na obszarach wiejskich, jak również miejskich. Przykładem takiej inwestycji na obszarach wiejskich to droga, o której Pan przed chwilą wspominał, w Runowie, ale również w tym miesiącu została zakończone prace dotyczące budowy i przebudowy nowej drogi od drogi powiatowej w Nowym Dworze do bloków.
Okej, i tu koszt?
Koszt niecały 1 milion złotych. Myślę, że to, co jest kluczowe, powstała nowa nawierzchnia bitumiczna, ale to, o co mieszkańcy wnioskowali, wielokrotnie został wybudowany ciąg pieszy, także rzeczywiście w tej chwili ta komunikacja pomiędzy Nowym Dworem, można powiedzieć praktycznie czy to bloki, czy wieś, a Więcborkiem, Witunią jest zapewniona zarówno dla samochodów, ale przede wszystkim, i myślę, że tutaj warto to podkreślić, jeżeli chodzi o kwestię bezpieczeństwa ruchu pieszego, zarówno dla pieszych, jak również rowerzystów.
Okej, panie burmistrzu, jeszcze dopytam na koniec, czy te ulice już są naprawdę skończone tak na tip-top, czy gdzieś tam na początku stycznia jeszcze ewentualnie jakiś prac kosmetyczno-uzupełniających należy się spodziewać?
Tak, na części z tych dróg są jeszcze elementy, gdzie takie prace mogą jeszcze trwać, ale myślę, że to, co kluczowe, ten główny zakres został zrealizowany, prace zostały, można powiedzieć, że odebrane i myślę, że już teraz na święta, na Nowy Rok mieszkańcy, użytkownicy tych dróg będą mogli się cieszyć z nowej jakości. Myślę, że warto wspomnieć o tym, że wszystkie te inwestycje, o których dzisiaj rozmawiamy, uzyskały wsparcie w ramach Polskiego Ładu w wysokości 95% kosztów kwalifikowanych.
Jeszcze przed świętami Bożego Narodzenia z Więcborka na południe Polski ruszyła pomoc dla rolników poszkodowanych przez wrześniową powódź. Chodzi o zboże, które więcborscy rolnicy zadeklarowali, że przekażą rolnikom właśnie z południa Polski. Już wiadomo, że jeśli będzie taka potrzeba, kolejne transporty z pomocą ruszą w styczniu.
Chciałbym wszystkim Państwu przekazać również informację, równocześnie dziękując wszystkim rolnikom gminy Więcbork, którzy odpowiedzieli na zgłoszone przez nas zapotrzebowanie dotyczące pomocy rolnikom z terenów powodziowych. Do gminy Kłodzko i Lądek Zdrój dotarł transport 25 ton zboża od rolników z gminy Więcbork oraz 16 grudnia do gminy Radków. Kolejny tir, kolejne 25 ton pojechało do osób poszkodowanych po powodzi. I szanowni Państwo, ten odzew ze strony rolników był bardzo duży, za co jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Pierwotnie mieliśmy około 27 ton.
Dlatego podjąłem decyzję, że jeżeli rolnicy zadeklarują kolejny tonaż i uzbieramy do kolejnych 25 ton, to drugi transport pojedzie. Chciałbym tutaj jeszcze raz podziękować też Wysokiej Radzie, która wyraziła zgodę na to, żeby sfinansować, żeby gmina Więcbork sfinansowała koszty przewozu tego zboża. Także jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję, a według informacji, które obecnie posiadam, wszystko wskazuje na to, że w styczniu najprawdopodobniej kolejny transport 25 ton zboża uzbieramy od naszych rolników i w ten sposób wesprzemy osoby poszkodowane. Bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję panu burmistrzowi. Czy są pytania? Nie widzę. Ja jeszcze chyba, panie burmistrzu, chciałabym podziękować panu Tomkowi Fifielskiemu w związku z zbieraniem tego zboża. Zaangażował się pan kierownik bardzo mocno w tą akcję, sam osobiście nawet był i zawiózł to zboże do tych gmin, także myślę, że to jest postawa godna naśladowania. <clears throat> Dziękujemy bardzo serdecznie panu Tomkowi za to, że się tak w to zaangażował.
Tak, zgadza się, panu Tomkowi już dziękowałem, ale myślę, że jest to również to miejsce, w którym można tą wdzięczność jeszcze raz wyrazić.
Zakończyliśmy zbiórkę w dniu dzisiejszym. 25 ton zboża zbierane i jedziemy do Kłodzka.
I na koniec naszego programu wracamy jeszcze na chwilę do tematów świątecznych. Wielkim zainteresowaniem wśród mieszkańców i przyjezdnych cieszył się jarmark mikołajkowy zakończony pokazem laserowym. W tym roku także to właśnie gmina Więcbork była gospodarzem powiatowej wystawy stołów wigilijnych.
Czy wierzysz, że Bóg zrodził się w betlejemskim żłobie? Biada, jeśli nie zrodził się w tobie. Przesłaniem płynącym z tych słów chciałbym w imieniu samorządowców wszystkich gmin powiatu sępoleńskiego złożyć wszystkim Państwu, Waszym rodzinom najserdeczniejsze życzenia, aby Bóg, którego oczekujemy, narodził się w naszych sercach, a radość płynąca z tego wydarzenia dała nam siły, wsparcie i nadzieję na przyszły, nowy 2025 rok. Wszystkiego co najlepsze.
KGW Sypniewo, czyli przedstawiciele gospodarzy, zgadza się?
Tak, KGW Sypniewo.
Pani Przewodnicząca, co przygotowałyście dzisiaj, bo stół wygląda imponująco.
Takie tradycyjne potrawy oczywiście. Jest kapusta z pieczarkami, karp, pstrąg w galarecie, pstrąg wędzony, śledź pod pierzynką, karp na ciepło już mówiłam, barszcz i paszteciki, pierogi, sałatka warzywna, no i ciasto takie tradycyjne. Z nowości mamy roladę buraczkową ze śledziem, bardzo dobra.
A pierogi jakie?
Z kapustą i z grzybami, oczywiście tradycyjne.
Mhm.
Co jest najsmaczniejsze?
Oj, nie wiem. <laughs> Wszystko dobre, trzeba próbować. <laughs> Po prostu.
Okej, zastanawiałem się, czy te święta kulinarnie są tak mocno osadzone w tradycji, że nie da się nic już pokombinować, czy są jakieś regionalne wpływy krajeńskie, na przykład na wigilijne menu?
Nie wiem, na pewno coś nowego, jakieś nowości wchodzą, to się coś nowego próbuje, jak nam wychodzi, no to wtedy się tym chwalimy.
Mhm. A krajeńskie jakieś wpływy, czy nie?
Czy ja wiem, czy takie krajeńskie wpływy? U nas takie...
Czy było kiedyś coś takiego na przykład, że Wigilia Wigilią, ale na krainie bez tej potrawy się nie da?
Chyba nie. U nas, znaczy w moim domu akurat nie, ale my też tak robimy. No wszystko jest tak jak zawsze.
Czyli kulinarnie mocno tradycyjne święta.
Tak, tak. Nie korzystamy z tego, że jest dyspensa, że nie ma, że można jeść kiełbasę i mięso. Uważamy, że potrawy wigilijne są bardzo smaczne i tego jest tyle, że nie potrzeba nic innego dokładać. Jest to wszystko dobre i to wszystko wystarczy.
Święty Mikołaju, na ciebie czekamy. Przez okno zmarznięte ciągle wyglądamy.
Przyjdź do nas w gościnę, szczerze zapraszamy. Wierszyk ci powiemy, piosenkę zaśpiewamy.
A ty daj prezenty, rózgi odrzuć kąt i życz wszystkim dzieciom kolorowych świąt.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell chiming, jingle bell time. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chiming, jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air, what a bright time, it's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to go gliding in a one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet, jingle around the clock.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.